Siema, siema. Dzisiaj wam pokażę <clears throat> kolejną rzecz z mojego warsztatu, czyli imadło. To jest imadło z szczękami. Tu można sobie wkładać, to są płaskie szczęki w tym miejscu. W tym miejscu są szczęki napiłowane, powiedzmy, na jakieś tam pręty i z wyżłobieniami takimi, żeby się mocniej trzymało. Jak działa imadło? No, bardzo prosto. Mamy w środku śrubę. Obracamy tą śrubą. Nam się skręcają szczęki. Co to imadło ma? Można je regulować w ten sposób, obracać głowicą. Można obracać, tu bluzujemy, można obracać w ten sposób. No i tu przykręcamy sobie tym do stołu. No, jeszcze oliwą czuć, tyle lata zaoliwione. I tu sobie blokujemy. Można przykręcić do stołu imadło. No ale też ona ma tutaj w tym miejscu na śruby 3, także można je śrubami przykręcić. Cześć, trzymajcie się, subskrybujemy mój kanał. Do zobaczenia w moich kolejnych filmikach. Cześć.